Dukat 1792 to pozycja numer 1946 na naszej nadchodzącej aukcji. Niniejsza moneta to atrakcyjny egzemplarz dukata, czyli nominału kolekcjonersko pożądanego z rocznika 1792, w którym to po śmierci Brena komisja mennicza zdecydowała się zerwać z dotychczasową tradycją umieszczania inicjałów zarządców na monetach. Tak jak widzimy na niniejszej monecie, mamy tu u dołu rewersu litery MV, pochodzące od zapisu Monetaria Varsoviensis, czyli mennica w Warszawie. Zapis ten zajął miejsce standardowych dla dukatów monet zapisów z inicjałami typu Bren, Parenstein. Egzemplarz niniejszy w bardzo ładnym stanie zachowania, awers lekko ruszony obiegiem, z lustrem zachowanym w osłoniętych fragmentach tła, rewersem pięknym, menniczym. Pozycja numer 1946, stan 2 na 1 minus. Polecamy.